Udało się dzisiaj wcześniej wyjechać, siódma pięćdziesiąt pięć. Dzisiaj plan dwieście pięćdziesiąt, może trzysta. Powinienem minąć Bratysławę, później Wiedeń i jeszcze tak pięćdziesiąt sto kilometrów za Wiedniem przejechać. A jutro chyba już będę w Alpach. Rzeka Wag, miasteczko Trenczyn. Tutaj dzisiaj nocowałem. Ale cyklostrada, nawet z czerwonym pasem, jak na autostradach. Te literki C, które przed chwilą mogliście widzieć na moście lub tutaj na wiacie, to są słowackie oznaczenia szlaków rowerowych. Dzisiaj już pięćdziesiąt nakręcone, fajnie leci, bo średnia dwadzieścia pięć. Śniadanko na stacji, podwójne espresso i kanapka. Na lekko jakiś większy obiad w Bratysławie dopiero. Jeszcze miła pogawędka była z panem na stacji, który też jeździ na rowerze. W końcu jakiś offroad. Ostatnie pięćdziesiąt kilometrów, może nawet więcej. Głównie asfaltem ze sporym ruchem samochodowym i niestety też tirami. Kilkanaście kilometrów do Bratysławy, gdzie na pewno zatrzymam się na jakiś obiad. dwadzieścia stopni. Jest pięknie. Dziki. Widać jeszcze tam chodzi. O mordę, nie zdejmuję kamery, bo mam nadzieję, że będę musiał uciekać. Czyli wezmę... O! Tam chodzi, dobra, wezmę mój gaz. Kurwa, mam tutaj... A, chyba do góry. Kurwa, pewnie się nie nagrało. Kamera do góry jest do pozycji kolarskiej, ale mam tutaj... A słychać jak szeleszczą. Mam tutaj sprzęt na takie bestie.
Dobra, powolutku. Trzy minimum były. Takie nie za wielkie, wielkości psa. Dużego. Powiedzmy takiego owczarka niemieckiego. A co to za fajna ścieżka rowerowa? Opa. No takich odcinków zdecydowanie brakuje mi na trasie, którą wyznaczyłem. To tak to jest, jak się nie robi żadnego rekonesansu, tylko wyznacza kilka punktów mapy C Z, a później jedzie. Zawał. Zawał. <laughs> Jeszcze się obejrzał. Jest i Bratysława na horyzoncie. Ja jeszcze na przedmieściach. Ja chyba jestem w centrum Bratysławy. Kochana strefa Schengen. Nawet nie zauważyłem, kiedy przekroczyłem granicę i ja teraz zauważyłem, że znaki są w innym języku niż słowacki. Niesamowite. Z Bratysławy do Wiednia jest chyba tylko siedemdziesiąt bodajże kilometrów rowerem. Więc zakładam, że będzie prowadziła fajna ścieżka rowerowa. Jak na razie piętnaście dwadzieścia kilometrów za mną i tak jest. Mnóstwo rowerzystów. Dzisiaj już na liczniku sto pięćdziesiąt pięć. I nie wiem, do ilu dokręcę. Trochę kusi mnie przenocować na dziko, bo to jest nielegalne chyba w Austrii, więc tym bardziej trzeba to zrobić. No ale nie wiem, po dwustu pięćdziesięciu Będę się czuł trochę zmęczony i niezbyt świeży pod względem higieny. Ciepły prysznic, łóżko kusi strasznie, no ale zobaczymy. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak wyglądają tutaj na razie ścieżki rowerowe. Niesamowite. Nice. Żegnamy Steve'a, Amerykanina mieszkającego teraz w Wiedniu. Pojechałem sobie z nim chyba z trzydzieści kilometrów. Średnia to pewnie z trzydzieści dwa. Myślę, że on u mnie na kole może dziesięć procent czasu. Zdecydowanie mi brakło sił, żeby prowadzić. No ale już trzeci dzień wycieczki, no i mój rower pewnie z dwadzieścia kilo waży. No i sto dziewięćdziesiąt trzy już na liczniku. Bardzo mnie ciekawi, jak będzie, będzie wyglądała infrastruktura rowerowa w mieście, które zajmuje pierwsze miejsce z najlepszych miast do życia na świecie. Chyba na czas kowida spadło z powodu restrykcji, ale już w dwa tysiące dwudziestym drugim znowu wróciło na pierwsze miejsce. I nie mam na myśli Sosnowca, a Wiedeń. Na razie w Austrii jestem pod niesamowitym wrażeniem infrastruktury rowerowej. Też i trochę dla mnie zaskoczeniem jest to, jak dużo starszych osób widać na rowerze. No już widać wieżowce w Wiedniu, a mianowicie jeden wieżowiec. Udało się zdążyć na zachód słońca, a rzeka, się nie mylę, to chyba Dunaj, wzdłuż której chyba będę troszeczkę jechał.
I dojechałem do noclegu dwieście dwadzieścia dwa na liczniku. Za samym Wiedniem.